Błogosławiony, kto się mną nie zgorszy. Więc ja nazywam się Tomasz Dorożała. Jestem duchownym Kościoła Chrześcijan Pełnej Ewangelii. Widzicie mnie dzisiaj w trochę bardziej formalnej wersji. Potrzebujecie być elastyczni, żeby ze mną wytrzymać to na pewno. Pierwszy list Piotra mówi nam: krwią Jezusa ran zostałeś uzdrowiony. To Jezus Chrystus, nie Tomasz Dorożała, uzdrowił was krwią Jego ran. Zostaliście uzdrowieni. Przyjaciele, tego was nie uczą. To tam na krzyżu Golgoty, kiedy przybito Jezusa, kiedy przybito Go. Rozumiecie, co tam zrobił dla was? Kiedy przybito tego człowieka, tego Boga, który stał się człowiekiem, dla ciebie i dla mnie, żebyś został uzdrowiony. On tam został zabity dla ciebie. To Jezus obiecał, że uzdrowienia będą miały miejsce. Nie Tomasz Dorożała. Tomasz Dorożała powtarza po Jezusie. To pytacie się może teraz, to dlaczego jestem chory? Bo jeszcze nie wyegzekwowałeś tego, co się stało. Dzisiaj jest dzień egzekucji nad chorobą. Zgodzicie się ze mną? Że dzisiaj jest dzień egzekucji mojej choroby. Możesz to ze mną powtórzyć? Dzisiaj jest dzień egzekucji mojej choroby. Rozwodzę się z tą chorobą, bo ona została przybita do krzyża już 2000 lat temu. Nie mam na nią zgody. Krwią Jego ran jestem zdrowy. Zaklaszmy dla Jezusa. Alleluja. O, alleluja. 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 Nie musisz nic robić. Alleluja. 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 Ojcze, wielbimy Ciebie. Dzięki Ci, Jezus.